Dobra, witam w drugiej części, tak naprawdę, wyceny. E, tu będziemy mówili o domku narzędziowym, tak? Więc domek narzędziowy, generalnie konstrukcja wyszła około, to znaczy domek narzędziowy sam, w tej postaci, co widzicie, trzeba liczyć około dwunastu do trzynastu tysięcy, z tym, że e, domek jest ocieplony, odizolowany i no jak widać dosyć porządnie zrobiony. I teraz tak, konstrukcja drewniana domku nie była wysoka, to gdzieś było w granicach czterech pięciu tysięcy, coś koło tego, tak? Konstrukcja, widzieliście, szkieletowa, na innych filmikach można zobaczyć. Dach podobny do e, pokrycia tamtego. Tutaj deska podbitkowa jest tylko tam, gdzie widać, tak? Wszędzie jest płyta O S B. Sorry za burdel, bałagan, ale, ale tak to tutaj trzeba było wrzucić, bo dopiero robiliśmy regały. Natomiast w środku e, ściana ma dziesięć centymetrów, może tutaj to bardziej widać. dziesięć centymetrów, mm, bo te kantówki były dziesięciocentymetrowe, dziesięć na cztery bodajże, konstrukcyjne. E, w-, pomiędzy deskę podbitkową, która jest na zewnątrz, a deskę, e, deskę płytę O S B jest wrzucona wełna, e, dziesięciocentymetrowa. Na dachu jest wełna piętnastocentymetrowa. W podłodze jest zrobiona, e, zrobiony styropian cztery centymetry, dwa razy po dwa razy po, e, dwa centymetry. E, doszła tutaj jeszcze wykładzina, która kosztowała na to pomieszczenie ponad tysiąc złotych. Płyty O S B też swoje dro-, kosztują. To jest wszystko membrana dachowa i z zewnątrz wszystko jest też zrobione membraną. To tam wełna wychodzi, zobaczcie. No. Tu z resztek zrobione są takie, e, płytki, regały i tym podobne do magazynowania. Dobra, na zewnątrz. E, tu deska jest, mm, taka sama jak podbitkowa, tak? Ta, taka sama jak, e, na mm, zadaszeniu tarasu. Trochę tutaj metrów weszło. Jest zaimpregnowana chyba czterokrotnie. Już nie zmienia koloru po czwartym razem, razie. <coughs> O, dobra, jestem z powrotem. Ym, no, także tak to mniej więcej się kształtuje. Pokrycie takie samo, blacha trapezowa, rynna taka sama, osiemdziesiąt na pięćdziesiąt. I teraz tu, tu generalnie wchodzi z naszych obliczeń około dwunastu metrów sześciennych, jedenaście, chyba sześć, czy coś takiego, metrów sześciennych drewna. Tutaj nie ma okna.
Tak to się prezentuje. No i ta ściana jest też taka troszeczkę goła i coś tutaj będzie trzeba wymyślić, ale chyba po prostu na paletach tutaj będzie rozłożone drewno kominkowe. Drzwi najprostsze w granicach tysiąca złotych z lekkim ociepleniem. No i wracając do środka, elektryka jeszcze nie zrobiona. Niestety elektryk ma tyle roboty, że nie opłaca mu się przyjechać tutaj na, na, na to, żeby to dokończyć, żeby to zrobić. Potrzebujemy kwit. No, z resztek zrobiony jest taki parapecik, tak, półeczki, tak to mniej więcej wygląda. O, tu mogę wam pokazać taki fajny stelaż na badziewie. Stół roboczy, tani i dobry. No i regały. Regały są wiotkie, ale trzeba je przymocować do e, ściany i już jest to, tu pokażę, w miarę ok. A więc tak, no wiecie mniej więcej już, jakie są koszta zarówno wiaty tarasowej, jak i domku. I teraz tak, powiedzcie, czy to jest dużo, czy mało. Wiem, że dużo teraz właśnie e, osób na YouTubie, między innymi e, Remont for You, Krzysiek i e, Co Dziś Robimy, e, robią domki narzędziowe, czy no coś w ala to. Ciekawy jestem, jakim to wyjdzie, w sensie jak cenowo wyjdzie, bo jakościowo to wiadomo, że im wyjdzie mega dobrze. W każdym bądź razie mówię, no te dwa obiekty w granicach dwudziestu pięciu tysięcy. Nie wiem, myślę, że to jest dosyć dobra cena i zważywszy na to, że domek jest w pełni funkcjonalny, można tam wrzucić, e, znaczy będzie wrzucony piecyk elektryczny i po prostu, żeby żadnej wilgoci, niczego takiego nie było. Nie wiem, jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to zadawajcie. Słuchajcie, nie będę dużo jeszcze zajmował wam czasu. Już, już nie będę tutaj, że tak powiem, nabijał minut. Ale teraz zabieram się z powrotem za moją budowę, bo w wakacje, jest połowa wakacji, także już po jakichś wyjazdach, po właśnie takich robotach, które trzeba było już dawno zrobić, zabieram się za moją budowę i zobaczymy co i jak, jak to dalej pójdzie. Także zapraszam do oglądania, subskrypcji i co? I również dziękuję wszystkim stałym widzom. Także jeszcze szybki pogląd. Trzeba zrobić tu porządek i wpaść jak, to znaczy zrobić porządek i wpaść jak będzie już e, wszystko ładnie zagospodarowane. Dzięki, na razie.